Witaj na moim kanale, Janusz Danielczyk, fizjoterapeuta z pasją. W dzisiejszym odcinku pokażę Ci, w jaki sposób gaszę pragnienie wtedy, kiedy jest gorąco na dworze. Pomysł gaszenia pragnienia mam z czasów dzieciństwa, kiedy to miałem z mamą zawsze taką dyskusję, w jaki sposób gasić pragnienie. Czy za pomocą wody, oranżady czy innych napojów, czy też tak, jak zalecali tamtejsi lekarze z czasów, kiedy ja byłem dzieckiem, czyli zwykły kompot. Tutaj, proszę bardzo. Ja korzystam z obu metod gaszenia pragnienia, zarówno za pomocą wody, jak i za pomocą kompotów, z tym, że bardziej wolę korzystać z kompotu. Mamy własny przepis na kompot, który mi najbardziej smakuje. Ten kompot to wywar ze śliwek bez cukru. Jak go żona zrobiła, to już Państwu pokazuję. Do przygotowania kompotu potrzeba kilogram śliwek oraz około 2, tak 3 litrowy garnek. Umyte śliwki wkładamy do garnka, zalewamy je wodą, następnie wstawiamy je na kuchenkę gazową, następnie zapalamy gaz na kuchence gazowej, stawiamy garnek ze śliwkami, czekamy, aż się śliwki zagotują. Przy okazji proces gotowania się śliwek bardzo ciekawie wygląda.
Robiła kolorku.
Po zagotowaniu wlewamy kompot do dzbanka. Z dzbanka kompot wlewamy do szklanki. Cieszymy się, jak bąbelkuje wszystko, ładne kolory są. I potem z przyjemnością ten kompot piję. Jeżeli ten film był dla Ciebie wartościowy, to łapka w górę i zapraszam do subskrypcji kanału oraz komentarzy.